Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na pysznego pstrąga pieczonego z warzywami. Warzywa proste, takie jak do rosołu. U mnie dosyć duży pstrąg, około osiemdziesięciu deko. Głowę odcinam, zrobię sobie na tym wywar do zupy. Rybę oprószam solą, niewielką ilością majeranku i troszeczkę pieprzu ziołowego. Ważne, żeby nie przesadzić z ilością ziół. Nadmiar po prostu zagłuszy nam smak ryby. Jeszcze tylko trochę pieprzu naturalnego. Rybę odkładam na dwie godziny. Na spód naczynia wsypuję taką mieszankę jarzynową. Dzięki niej również i tym oparom ryba nabierze jeszcze lepszego smaku, a sama ta jarzynka będzie idealna jako posypka na drugie danie do ziemniaków bądź ryżu. Jarzynkę też minimalnie przyprawiłam solą i resztką tych ziół. Do ryby też warto wrzucić kilka listków, na przykład lubczyku posiekanego. Tutaj dodałam dosłownie dwa, trzy takie listki posiekane, kilka listków rozmarynu i tymianku. To jeszcze nie koniec wszystkich dodatków. Dodam jeszcze tutaj sporo pora posiekanego na drobno i poleję całość jedną lub dwoma łyżkami oleju, chociaż ten dodatek nie jest konieczny. Pstrąg przecież nie jest tak bardzo chudy. Piekę pod przykryciem około trzydziestu pięciu minut w temperaturze sto osiemdziesiąt pięć stopni, grzałka góra-dół. Później pod koniec jeszcze dalsze pięć minut można podpiekać na funkcji grilla. Ta rybka nie ma zbyt wiele ości. Smak fantastyczny, polecam. Dzisiaj wszystkich serdecznie pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy.